Witajcie! Dzisiaj zrobimy burger drwala. Przepis jest mega prosty i mega pyszny. Pokażę Wam również wersję z podwójnym mięsem dla prawdziwych łakomczuchów. Zapraszam! Na początku przygotujemy sos. Daję trzy łyżki ketchupu, dwie kopiaste łyżki majonezu, dwie łyżki musztardy, doprawiam pieprzem, łyżeczką słodkiej papryki oraz czosnku. Całość dokładnie mieszam. Potrzebujemy czterysta gramów mięsa wołowego. Ja mam od razu zmielone, ale możecie kupić udziec wołowy lub łopatkę w kawałku i zmielić samemu w domu. Dodaję połowę cebuli drobno posiekanej, jedną łyżkę musztardy. Doprawiam pieprzem oraz solą do smaku i całość dokładnie wyrabiam dłonią. Mięso dzielę na trzy równe części i formuję kotlety. Pamiętajcie, że kotlet ma być nieco większy niż bułka, ponieważ podczas smażenia mięso się skurczy. Mam tutaj sto osiemdziesiąt gramów sera camembert, dzielę go na pół. Z kolei obtaczam go w jajku, a następnie w drobno zmielonych płatkach kukurydzianych. Ewentualnie zamiast nich możecie użyć bułki tartej. Na patelni podsmażam cztery plastry bekonu. Następnie dodaję olej i smażę kotlety wołowe na średnim ogniu po trzy minuty z każdej strony.
Mam tutaj przygotowane dwie bułki hamburgerowe. Smaruję je roztopionym masłem. Na to daję odrobinę podsmażonego wcześniej bekonu i posypuję serem żółtym. Całość zapiekam w piekarniku kilka minut. Na niewielkiej ilości oleju podsmażam ser camembert po jednej minucie z każdej strony. Teraz ulubiona część, czyli składanie burgera. Zaczynamy od spodu bułki, którą smarujemy obficie sosem. Następnie dajemy ser, bekon, mięso, sałatę lodową, którą wcześniej posiekałam, prażoną cebulkę. Na podwójnego burgera daję drugiego kotleta. Całość przykrywam górną częścią bułki, posmarowaną od dołu sosem. Nasze przepyszne burgery są gotowe. Jeśli oglądałeś do końca, zostaw suba, a ja zapraszam Cię do oglądania kolejnych moich przepisów. Pozdrawiam!